Hej, ty!
Kto? Ja?
Nie, twoja babcia. Jasne, że ty. Na twoim miejscu nie szedłbym dalej.
Dlaczego?
Widzę, że jesteś tu nowy, co? Stary, ta droga prowadzi na ziemię orków. Zrobią z ciebie kotlety.
O.
Nie ma za co.
To się chyba nigdy nie skończy. Skończ te paplaniny, co?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To się chyba nigdy nie skończy.
Mam. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Dlaczego zawsze tak się dzieje? Mam już dość tej paplaniny. To się już więcej nie powtórzy.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Przepuść mnie!
To nie było zbyt
Przepuść mnie!
Lepiej się do tego nie mieszać.
Pokaż mi swoje towary.
Że to się skończyło już dawno temu.
To się chyba nigdy nie skończy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jeśli myślisz, że... <laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Już się więcej nie powtórzy.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Pokaż mi swoje towary.
Mam tu tylko towar najwyższej jakości.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To się
Myślałem o tym, że to się skończyło już dawno temu. To nie mój problem. Ludzie zawsze gadają. Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Ludzie zawsze gadają. Zachowaj to dla siebie.
To się chyba nigdy nie skończy.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny. Może, ale kogo to obchodzi?
To się chyba nigdy nie skończy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Kolejny dzień i znowu to samo.
Zajmujesz się również szkoleniem wojowników?
Tak, ale nie za darmo. Jak chcesz, żebym cię czegoś nauczył, musisz zapłacić.
Powiedziałeś, że mogę dostać tyle potrawki, ile tylko zapragnę.
I dotrzymam słowa! Proszę, weź te trzy porcje!
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
To nie mój problem.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Tak. Mogę ci pokazać, jak zwiększyć swoją siłę lub zręczność.
Mam już dość tej paplaniny.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
To się już skończyło.
Nie mogę cię niczego nauczyć. Brak ci doświadczenia.
Wiedziałem, że będą kłopoty.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Jesteś teraz o wiele silniejszy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Wróć niedługo. Musisz się jeszcze wiele nauczyć.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To nie mój problem.
Jak tam z moją opinią w obozie?
Rozmawiałem z kilkoma ludźmi.
I?
Skati powiedział mi, że nie może się doczekać na twoją walkę z Kirgo i nie może się doczekać, kiedy staniesz do walki z Karimem.
Że to się skończyło już dawno temu. Lepiej się do tego nie mieszać.
Świstak opowiedział mi o tej historii z Fiskiem.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Cóż, na twoim miejscu wziąłbym tę rudę i dał nogę, ale tak czy inaczej, Świstak chyba bardzo cię polubił.
Jeśli myślisz, że...
Zły powiedział mi, że znalazłeś Neka. Wydawał się być bardzo zadowolony.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Rączka powiedział mi, że trochę się już nauczyłeś, ale uważa, że mógłbyś być jeszcze lepszy.
Naprawdę udało ci się zdobyć przepis Kaloma. Dexter jest pod wrażeniem. Ja zresztą też. Torus uważa, że przyda się nam ktoś taki jak ty. To dla ciebie niezwykle korzystne. Udało ci się zjednać wystarczająco wiele osób. Przeszedłeś również test zaufania. Idź do Torusa. Już go o wszystkim powiadomiłem. Pozwoli ci się spotkać z Gomezem.
Co mam zrobić, kiedy stanę przed Gomezem?
Gomez podejmuje decyzję na podstawie instynktu. Jeśli spodoba mu się twoja gęba, pozwoli ci zostać. Od tej pory musisz sobie radzić sam. Postaraj się. Powodzenia.
Trzymaj się.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.